W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza powiemy o spotkaniu z mieszkańcami osiedla Pileckiego, przypomnimy Święto Wojska Polskiego, rocznicę Bitwy Warszawskiej oraz rocznicę śmierci świętego Maksymiliana, zaprosimy na uroczystość nadania imienia Zofii Posmysz kawiarni literackiej M D S M, powiemy o nowym muralu w podziemnym przejściu na perony dworca P K P, zaprosimy na Tattoo Skate Konwencję, a także przypomnimy piknik wojskowy u Hallera oraz bieg rodzinny w ramach Jackowego Grania. W Osiedlowym Domu Kultury z mieszkańcami osiedla Pileckiego spotkał się prezydent Janusz Chwierut. Rolę gospodarza pełniła Rada Osiedla. Rozmawiano o problemach komunikacyjnych na parkingach osiedlowych związanych z otworzeniem przez Muzeum Auschwitz nowego centrum dla odwiedzających miejsce pamięci. Turyści parkujący samochody na osiedlowych parkingach czy uliczkach dają się mocno we znaki mieszkańcom.
Powiem tak, to jest to kolejne ze spotkań, gdzie próbujemy znaleźć rozwiązanie sytuacji, która ma miejsce z otwarciem Centrum Obsługi Odwiedzających Państwowe Muzeum Auschwitz-Birkenau. Nie ukrywam, że każde spotkanie rodzi nowe pomysły. Tutaj też dzisiaj zostały zaproponowane pewne pomysły i pewne rozwiązania, czy to przez mieszkańców, czy też przez pana prezydenta, czy też przez Radę Osiedlową, czy też przez starostwo. Także tak jak tutaj wszyscy myślą, tak aby jak najlepsze te rozwiązania dla mieszkańców, aby ta uciążliwość, która ich spotkała po otwarciu centrum, no jak najbardziej najmniej odczuli, tak? Jak najmniej to zostało odczute przez nich mieszkańców.
Wspólnie zastanawiano się nad rozwiązaniem problemu. Miasto przedstawiło swoje propozycje.
Spotkaliśmy się wspólnie z mieszkańcami, by omówić te problemy, które wynikają z przeniesienia miejsca, miejsca obsługi osób odwiedzających Państwowe Muzeum z rejonu ulicy Leszczyńskiej w rejon ulicy Więźniów Oświęcimia. To spowodowało, że powstały problemy związane z komunikacją, z przejazdami, ale przede wszystkim powstały problemy parkingowe. Wiele osób, które przyjeżdża do Państwowego Muzeum Auschwitz-Birkenau, nie parkuje w tym miejscu, jakim jest właśnie parking muzealny, tylko szuka innych możliwości bezpłatnych. No, oczywiście budzi to ogromne emocje i sprzeciw mieszkańców okolicznych, szczególnie osiedla Pileckiego, moim zdaniem uzasadniony. I dlatego szukamy też takich rozwiązań, które z jednej strony właśnie ograniczyłyby możliwość e, wjazdu tych osób w przestrzeń międzyblokową, nazwijmy, tak wewnątrzosiedlową, ale z drugiej strony właśnie też e, poprawiło tutaj warunki funkcjonowania mieszkańców tychże osiedli.
Tutaj zostały dzisiaj rzucone propozycje wprowadzenia zakazu wjazdu na ulicę Pileckiego, wiadomo, tam z ograniczeniem nie dotyczy mieszkańców i też skierowaniem tutaj od ulicy Jaracza wjazdu jako drogę jednokierunkową, ale tutaj na ulicy Rotmistrza Pileckiego mamy również działalność usługową, którą też musimy tutaj jakby też mieć w zanadrzu, jak również mamy kościół, tak, gdzie mieszkańcy też tutaj nie tylko Pileckiego, ale również więźniów Oświęcimia, czy generalnie parafianie tej parafii zgłaszają, że też mają utrudniony w tym momencie dojazd przez zakaz postoju. Więc jakby tutaj te rozwiązania muszą być wszystkie tak wyważone, wiadomo, nie Nie zadowolimy wszystkich, ale szukamy rozwiązania, które mniej więcej zadowoli większość i które będzie na tą chwilę akceptowane do momentu, kiedy nie zostanie ta ulica wyremontowana całkowicie.
Jednym z takich pomysłów jest zmiana organizacji ruchu, nowe oznakowanie. Złożyliśmy tutaj propozycję, oczekujemy na stanowisko Rady Osiedlowej właśnie po konsultacjach z mieszkańcami. Mam nadzieję, że to zdecydowanie poprawi sytuację. Natomiast też i ogromna zasługa i działanie Starostwa Powiatowego, które też podjęło działania, które uporządkowały całą przestrzeń wokół właśnie ulicy Więźniów Oświęcimia w rejonie wjazdu na parking muzealny. My w swoich planach przewidujemy też dalsze działania, szczególnie myślę tutaj o inicjatywie związanej z modernizacją osiedla Pileckiego. Tutaj właśnie ma powstać nowy parking, mają być modernizowane ulice, chodniki, oświetlenie, infrastruktura techniczna, więc oczywiście też te tereny rekreacyjne, więc to jest ogromne zadanie, prawie osiem milionów złotych. Wystąpiliśmy w ramach środków rządowych o kwotę prawie osiem milionów złotych. Czekamy, mam nadzieję, że do końca września ta decyzja zapadnie i wierzę w to, że, że premier tym razem przyznał środki dla Oświęcimia właśnie na to zadanie. Ale też oczywiście myślimy w kategoriach zmiany planu miejscowego, bo zakładamy, że ten ruch turystyczny może się zwiększać, co siłą rzeczy będzie powodowało jeszcze większe problemy i rozpoczęliśmy zmianę planu miejscowego w rejonie ulicy Więźniów Oświęcimia i ulicy Legionów. Tu zobaczymy, czy nam się uda znaleźć konsensus. Mamy wstępną deklarację ministra kultury co do realizacji takiego projektu, jakim jest właśnie budowa parkingu. Więc szukamy różnych rozwiązań. Między innymi jest też pomysł budowy ronda na skrzyżowaniu ulic Legionów i ulicy Więźniów Oświęcimia. To zadanie powinno być realizowane przez województwo małopolskie, dlatego że jest to droga wojewódzka. To jest ważne zadanie w kontekście budowy obwodnicy południowej Oświęcimia, gdyż to będzie najbliższy dojazd właśnie z systemu dróg ekspresowych do Oświęcimia, do miejsca pamięci, więc ten ruch w dużej mierze przesunie się na ulicę Legionów i tam będzie, można powiedzieć, ten najważniejszy węzeł. Dlatego wierzymy w to, że, że województwo małopolskie, które jest zarządcą, tak jak powiedziałem, rozpocznie tą inwestycję i za te dwa lata uda nam się to zadanie zrealizować. Ale najważniejsze jest to, że, że wspólnie tutaj zarówno władze miasta, powiatu, Rada Osiedlowa, ale też mieszkańcy szukamy takich rozwiązań, które no, pozwolą nam tą sytuację poprawić, przede wszystkim z korzyścią dla mieszkańców, ale myślę też i z szacunkiem dla miejsca pamięci.
W sto trzecią rocznicę Bitwy Warszawskiej oraz Święto Wojska Polskiego piętnastego sierpnia prezydent Oświęcimia Janusz Chwierut oddał hołd bohaterom tamtych czasów.
W samo południe złożył kwiaty przy grobie nieznanego żołnierza oraz na cmentarzu parafialnym pod pomnikami żołnierzy polskich poległych w latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście, tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden, tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć i żołnierzy polskich poległych w obronie Oświęcimia we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W uroczystości wzięli udział też między innymi przedstawiciele władz samorządowych województwa, powiatu i gminy, radni, przedstawiciele wojska, kombatanci. Dzień obchodzony jako Święto Wojska Polskiego to rocznica Bitwy Warszawskiej, którą stoczono w dniach od dwunastego do piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w czasie wojny polsko-bolszewickiej. Została zapamiętana jako cud nad Wisłą, uchroniła niepodległość Polski, powstrzymała ofensywę wojsk Armii Czerwonej i rozprzestrzenienie się rewolucji bolszewickiej na Europę Zachodnią. Została uznana za osiemnastą pod względem znaczenia bitwę w historii świata. czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, czyli dokładnie osiemdziesiąt dwa lata temu, w niemieckim nazistowskim obozie koncentracyjnym i zagłady Auschwitz został zabity franciszkanin ojciec Maksymilian Maria Kolbe. Rocznicę tego wydarzenia upamiętniono w miejscu pamięci, przy bloku jedenastym, w którym mieściło się obozowe więzienie i w którym zamordowano zakonnika, odprawiono uroczystą mszę świętą. Wzięło w niej udział kilkaset osób, wśród nich Zdzisława Włodarczyk, ocalała z Auschwitz, a także biskupi, księża i zakonnicy oraz przedstawiciele władz wojewódzkich, samorządów lokalnych i wierni. Miasto Oświęcim reprezentował prezydent Oświęcimia Janusz Chwierut. Pielgrzymów powitał biskup bielsko-żywiecki Roman Pindel, a mszy świętej przewodniczył franciszkanin biskup Tadeusz Kusy z Republiki Środkowoafrykańskiej, który również wygłosił homilię. Podczas rocznicowych uroczystości kwiaty złożono pod ścianą śmierci na dziedzińcu bloku jedenastego, a także na obozowym placu apelowym przy bloku siedemnastym, gdzie dwudziestego dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Maksymilian Kolbe ofiarował życie za współwięźnia Franciszka Gajowniczka. Hierarchowie kościelni i franciszkanie modlili się również w celi numer osiemnaście w podziemiach bloku jedenastego, w której zamordowano świętego Maksymiliana. Fundacja na Rzecz Międzynarodowego Domu Spotkań Młodzieży w Oświęcimiu oraz Międzynarodowy Komitet Oświęcimski zapraszają na uroczystość nadania imienia Zofii Posmysz kawiarni literackiej M D S M oraz uczczenia jej setnej rocznicy urodzin.
dwudziestego trzeciego sierpnia o godzinie siedemnastej w Międzynarodowym Domu Spotkań Młodzieży w Oświęcimiu odbędzie się uroczystość nadania imienia Zofii Posmysz kawiarni M D S M. Tego samego dnia przypada również setna rocznica urodzin Zofii Posmysz, który, którą podczas tego wydarzenia chcielibyśmy również uczcić. Nadając imię kawiarni M D S M, chcieliśmy upamiętnić panią Zofię Posmysz, byłą więźniarkę między innymi Auschwitz, przyjaciółkę domu, pisarkę, osobę bardzo zaangażowaną w działalność M D S M-u, której też utwory literackie oraz osobista historia były wielką inspiracją do realizacji naszych projektów edukacyjnych. W przestrzeni kawiarni zorganizowaliśmy troszkę zmieniony wystrój. Pojawiły się zdjęcia, książki, fragmenty utworów oraz cytaty pani Zofii, z którymi będzie można się od teraz już zapoznać. Wydarzenie będzie miało również oprawę muzyczną, którą zapewni Jacek Hołubowski, Mateusz Pliniewicz oraz Piotr Skupniewicz. W drugiej części uroczystości zaprosimy Państwa na film Jaka szkoda, że taka odległość nas dzieli. Jest to paradokumentalna produkcja zrealizowana przez nas we współpracy z Fundacją Konrada Adenauera w roku dwa tysiące dwudziestym. I film opowiada o historii przyjaźni Zofii Posmysz i Marty Sawickiej, przyjaźni, która narodziła się w Auschwitz. Scenariusz filmu oparty jest o utwory literat-, literackie Zofii Posmysz oraz korespondencję Marty Sawickiej z Zofią Posmysz. Uroczystość będzie tłumaczona symultanicznie, a film będzie prezentowany w języku polskim i w języku niemieckim.
W przejściu podziemnym na dworcu P K P malowane są murale. Jedna ze ścian będzie poświęcona kolei, a druga historii miasta.
Dzień dobry, jestem Happy Me Atelier, jestem Sara Sierra z Kolumbii i Paweł z Mazowiecki.
No i tworzymy taką, mamy tu inicjatywę z firmą P O R i mural jest, ma przedstawiać historię kolejnictwa w Oświęcimiu i historię, historię miasta. Są to, są to dwa murale. Jedna część jest poświęcona kolei i w szczegółach będzie opowiadać jakby od początku, od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego będzie opowiadać przez całą historię, jak ta kolej się zmieniała. Były tu trzy stacje, jak Państwo wiecie, w Oświęcimiu. No i na tym, o tym będzie traktował ten właśnie ten mural, a, a druga część będzie poświęcona miastu. Skupimy się też na historii, na osiemset lat, oczywiście wyrywkowo. Będziemy mówić o takich elementach specyficznych dla Oświęcimian. No i chcielibyśmy też pokazać miasto w innych kolorach.
Pojawi się więc między innymi lokomotywa parowa oraz samochód marki Praga Oświęcim. Będą też ważne dla Oświęcimia daty. Kolorowe obrazy będą gotowe we wrześniu. Oświęcimskie Centrum Kultury zaprasza w sobotę dziewiętnastego sierpnia na imprezę plenerową Tattoo and Skate Konwencja dwa tysiące dwadzieścia trzy.
dziewiętnastego sierpnia, sobota, od dziesiątej do dwudziestej drugiej w Oświęcimskim Centrum Kultury i na przyległym terenie będą odbywały się zawody skate'owe. Impreza nosi tytuł Skate and Tattoo Convention.
Myślę, że tutaj warto skupić się na tym, że deskorolka jest takim, nazwijmy to sportem, taką zajawką, która którą wybiera bardzo mało ludzi, a, a daje wiele korzyści. Można wykazać się poprzez robienie wielu różnych ciekawych ewolucji z wykorzystaniem infrastruktury miejskiej.
Jest to wydarzenie wielowątkowe, tak jak wspomniałam, zawody na origami skatepark, do tego strefa chilloutowa z food truckami, z ciekawym wegańskim jedzeniem. Zapraszamy również do strefy tatuażu, która będzie miała miejsce w środku w budynku. Będzie można zobaczyć artystów tatuażu, którzy będą tu pracowali pewnie na oczach widzów, zobaczyć ich prace, które też pewnie w postaci rysunków, grafik, projektów przywiozą ze sobą. Natomiast wieczorem zapraszamy na koncerty.
Będą to koncerty muzyki gitarowej. Zespoły noszą nazwę Lepy, Bane of Mind i Six Steps Forward i to są zespoły z gatunku muzyki rockowej, hardkorowej, metalowej. Są to chłopaki z okolicy tutaj Śląska, Krakowa, z pobliża Oświęcimia.
Kamera Wieści z Ratusza była na pikniku wojskowym u Hallera, który był organizowany w ramach Święta Wojska Polskiego i sto trzeciej rocznicy Bitwy Warszawskiej. Pogoda dopisała, podobnie jak mieszkańcy Oświęcimia, którzy w świąteczne popołudnie całymi rodzinami odwiedzili park Hallera w Dworach.
Przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski.
Na pikniku pokazujemy sprzęt, który został pozbawiony cech bojowych, jest na wyposażeniu naszego muzeum. Posiadamy w swoich eksponatów dość dużą ilość jeżdżących, pływających, latających, chociaż nie loty. Mamy samoloty, mamy skoty, berdemy, dziki.
Mamy możliwość zaprezentowania w dniu dzisiejszym jako siły zbrojne sprzętu wojskowego będącego na wyposażeniu Wojsk Obrony Terytorialnej, jak również mamy mobilne punkty rekrutacyjne, dzięki którym możemy Państwu, osobom zainteresowanym, przedstawić różne formy służby wojskowej, zachęcić do wstąpienia do sił zbrojnych.
Żar, który piętnastego sierpnia lał się z nieba, nie przeszkodził zawodnikom patronalnego biegu pod nazwą Biegać jest Bosko w dotarciu do mety.
Biegać jest bosko to nie tylko pusty slogan. Biegamy tak już jedenaście lat. To bieg w ramach obchodu Święta Miasta. Jesteśmy częścią Jackowego Grania, stąd nasza lokalizacja u Salezjan. My jako Zadyszka Oświęcim mamy przyjemność to organizować wspólnie właśnie z Salezjanami. Ta impreza odbywa się też dzięki wsparciu Urzędowi Miasta, czyli tu się dzieje miasto Oświęcim, dzięki wsparciu powiatu.
Wielkie brawa.
No, można powiedzieć, że ja lubię takie biegi, rywalizację, a zwłaszcza w Oświęcimiu, no nie? Atmosfera super, jak się to mówi, bosko. W Oświęcimiu zawsze jest, no wiadomo, że upał, no nie? No, ale na każdym trzeba się sprawdzić, no. A jeszcze jak się ma sześćdziesiąt plus, to tym bardziej.
Dobrze się wzrusza, wtedy ciśnienie spada momentalnie. <laughs> Jak ktoś ma nadciśnienie, to tylko bieganie. Biegać, jeszcze raz biegać.
Rodzinnie biegacie?
Rodzinnie, tak, tak, tak. Marysia zaczęła biegać rok temu. Coraz lepiej. Dzisiaj pierwsza piątka tak naprawdę. Taka oficjalna, prawda, Maria? Fajnie było.
Tak.
Zawsze na biegu biegać jest bosko, super. To już tradycja, jak co roku.
I te hasło biegać jest bosko to akurat w sam raz trafili w to, bo to jest dystans pięć kilometrów, to jest dla amatorów albo dla takich zaawansowanych też biegaczy.
Bardzo fajne, trasa była też fajna, Myśl, myśleliśmy, myślałyśmy, że będzie trudniejsza, ale nie było tak źle.
Do pokonania był pięciokilometrowy dystans na trasie od bulwarów do Kamieńca i z powrotem. Bieg, w którym wzięło udział sto siedemdziesiąt osób, był jednym z punktów pierwszego dnia Małopolskiego Festiwalu Jackowe Granie połączonego ze świętem patrona Oświęcimia świętego Jana Bosko. W tym roku świętujemy dziesięciolecie ustanowienia patronem Oświęcimia świętego Jana Bosko. Wśród zaplanowanych atrakcji były też koncerty, rodzinna gra miejska, tańce integracyjne i loteria.